Dobrze, witam was w Day zero w Muck, czy Kum. Potworkami. O, odblokowałem sobie zielone jabłko.
Yy, tak właśnie. Ej, a dobra, widzę ten y, jetpack.
Yy, odpaliłem jakieś potwory, ty.
On jest w... O Boże!
Zaczynamy. Ale laga dostałem.
Aha.
Dobra, teraz jest taktyka taka. Niszczymy szybko drewno i będziemy się budować w nocy.
Dobra.
A to jest jakiś w ogóle seed jakiś popieprzony teraz.
No tak. Gdzie tu jest kamień?
Dobra. Ja nie mam żadnego kamienia, ci powiem.
No ja też nie.
Mówiłem, że to jest seed popieprzony. <laughs> Ojej. A tu jest, ej, tu już, tu, tu już jest jakieś dinozaury są.
Ale za to mam kamień jak... <chuckles> Co? Ja nie miałem.
Dobrze. Musimy ogarnąć podstawy, potem coś można robić.
No wiem właśnie.
I podstawa, czy musimy ogarnąć jakiś dom, tak żeby nam się nie wbijali podczas nocy. No, pamiętaj, kopiemy drewno cały dzień i jak będzie się już robił wieczór, to robimy noc.
No tak. Dobra.
Nie wiem, czy tu można jakieś, nie wiem, wieży, czy jakieś coś, żeby strzelało to, jak w tych grach takich.
Nie.
W Zombsio, czy jak, jak to się tam nazywało?
No wiem.
Ta gra taka online.
No. To jest to. To jest to. Zombie, no.
No.
Tak. Co to jest? A dobra, skrzynka.
O, to kozak. Dobra, mam dużo, mi się wydaje, drewna, już zaczynam za ten. Gdzie masz workbench? A robić drzwi? Bo wejdą nam chyba, nie?
No. W ogóle, znaczy mi nie weszli akurat, ale nie wiem, czy to był glitch, czy nie, nie wiem.
Zobaczymy, dobra.
No to.
Dobra, wziąłem trochę ścian. I schody jakieś, dobra. No to ja zaczynam budować. Aha, postawiłem je przez przypadek. Super. Dobrze. To może bez schodów.
Ej, dobra, bo już prawie noc.
No wiem. To nie wiem, jak to my to zrobimy. Zabuduj tu może. No. Znaczy ja mam ostatnią ścianę, to ja to zrobię. Chodź. Patrz na to. Aha. Dobra, to ja na prawo to.
Dobra, chodź.
No.
Poczekaj, próbuję ci wskoczyć na głowę.
Czekaj, zrobię workbench. No, wskakuj mi na głowę.
Fajne. A to patrz, ze workbencha zrobię takie schody.
O, dobra.
Ko, tylko żeby one nie wskoczyły nam.
Nie no, raczej nie.
Aha. To chyba nie, chyba nie miało tak być.
Hmm, okej.
Nie, już nie mogę zrobić workbencha.
Ja też nie, bo mam dziewięć drewna.
No, no chyba umieramy, coś tak czuję. Skocz, skoczę ci na głowę, czekaj, weź tu.
Dobra.
Okej, aha, nie mogę skoczyć, jak jestem na twojej głowie. Mogę na nią wejść, nie mogę nic zrobić. No i, no i tyle.
Y Dobra, ale nie mogą tu wejść.
A co oni robią, że nie mogą? Aha, przez drzwi nie mogą przejść.
No to.
Ty, no to my się musimy tam z drzwi obudowywać cały czas. Aha. Dobrze, spokojnie. Okej, nieważne. Pa, musi, patrz, weź ich tu i wracamy do tego domu. I tam się zabudujemy.
Ty jesteś.
W domu. Wchodź. Dobra.
Za chwilę.
No chodź do domu, jesteśmy bezpieczni tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Patrz na to. No. <laughs> Tak też.
No pomocy!
Aha, oni nam workbench niszczą.
Aha.
Dobra, spokojnie. Sobie schody. Aha, nie. I co, ogarnęliśmy chyba to, nie? Bo już nie ma ich.
No ta. No już nie ma. Ale trzeba...
O, mamy schody na górę.
Nie wiem.
Fajnie, dobra, tylko trzeba naprawić teraz to.
No ale...
Idę po drewno.
Dobra, to ja też.
Nie wiem dlaczego, ale brzus nie można niszczyć.
Nie no jak nie? A, no kamieniem nie można, ale siekierką można.
Hmm, nie wiem, jak to ma działać, ale nie.
Nie wiem.
Dobrze. Wszystko jest tutaj logicznie, realistyczne.
Co to jest? Plus jeden jump.
O, zie- kolejne zielone jabłko.
Aha. Ja mam czerwone.
Ty, jakiegoś cave'a mam znowu. Czy jakiś ten...
Aha. A to ja wcześniej miałem.
Z kryształami jakimiś, nie wiem, czy tu wchodzić.
Ja tam weszłem i w sumie nic się nie stało.
Ha, boat map, o, mam ten. O, i ostrze mam jakieś. Możemy zrobić miecz pewnie.
To jest.
No, fajne miejsce mamy na domu. Mamy tu jakieś rub rubiny w tej jaskini i co?
Aha. Dobra, to idę do ciebie.
Nie no, to nie ma co, ja już tam byłem.
Aha.
Czy tu? Tak.
Dobra, mam, mam plan, co można zrobić. Przecież można jak jest ściana, nie? Czy nie wiem, czy można, ale możesz postawić drugą warstwę jakby tej ściany, wiesz co chodzi.
No.
Że wtedy...
No wiem.
A nie, nie można. <laughs> No nieważne. Dobrze. Tak. No i fajnie. Ej, co to jest bark?
Nie wiem. Gdzie ty jesteś? Ha.
No w domu. Cześć.
Dobra.
No, fajnie jest całkiem.
Siema. <clears throat>
No fajna ta gra, podoba ci się?
No tak, super jest.
Mi też się podoba. Tu jest fajne wejście, zobaczcie. Nie wiem, gdzie jesteś, o.
Gdzie?
Tutaj, patrz co zrobiłem.
Nie wiem. A dobra, widzę.
No, ciekawe. <clears throat> Ty, golem do nas idzie, najgorzej.
Co? Gdzie?
No i nam niszczy cały dom, co jest? Ty pomóż.
Co jest?
Ja go tnę ostrzem i on umiera. O, zabiłem golema.
Dobrze.
Tak se.
Ale skąd ty masz to ostrze, chłopie? No bo masz jakieś ostrze, chłopie.
No ono w jaskini było, spokojnie.
Co za... Co jest?
Nie wiem, ale ono jest O P, zobacz jak ich bije. Ty też.
No właśnie widzę.
trzydzieści golda mam, to mogę jakieś nowe skrzynki otwierać, nie?
Ale to... No ta.
Aha, ale nie mogę, ty z tym ostrzem nie mogę skakać. Aha, nie, ja w ogóle nie mogę skakać. To jest problem. To jest problem dosyć duży. Okej. I masz jakieś jedzenie? Bo ja ogólnie nie mogę skakać w ogóle.
Nie wiem, ale chodź bić te zombie. Ja ci...
No biję ich cały czas, tylko że zaraz umrę chyba. Dobrze. A, to był martwy. Ty, jakiś wilk, co jest? Co to jest?
Co to jest? Co jest?
Bij ich szybko.
No biję.
Zabiłem, dobra.
Dobrze. Masz jedzenie.
Co jest? No, daj, już idę po nie. Czołgam się. No. A, tyle.
No dałem ci. Już podniosłem.
Dobra, ja za tego golema dostałem tyle golda, że mogę jakieś lepsze skrzynki otwierać teraz. Aha, ale jeszcze nie te.
Ha. Yy, nie wiem, trzeba znaleźć jakieś dobre itemy. Znaczy ja muszę znaleźć. Ej, dobra, chodź do mnie, bo...
Ja muszę znaleźć, nic nie mam jakby.
Gdzie ty? No ale masz to ostrze. Ja też chcę takie.
Pomóż, bo ja się tu biję.
Ty patrz, można pingować sobie.
Gdzie ty jest?
Scrollem.
Gdzie? Jak?
No kliknij scroll.
No i ja nie mogę. A dobra, bo musiałem...
Aha.
Znaczy, co?
No.
Musiałem jakby zmienić tryb myszki. Dobra, chodź, idziemy.
Hej. Ej, o... A to jest darmowa, nie? Skrzynka. Ta, darmowa.
No tak.
Soczek. Fajnie, bo ja akurat głodny jestem. Ha, nie, bo ten soczek to jest jakaś moc, której nie umiem otwierać. Jak się używa te moce?
No. Nie.
Czekaj.
Y, to tego się nie używa, tylko jakby to ci dodaje na przykład, nie wiem.
Aha, no to ja mam szybszy ten.
Co?
Yy, czekaj. Już ci mówię. Yy, atak speed.
A, okej.
To się, to się bardzo przyda. Przynajmniej powinno.
No to.
No to. Dobrze.
Ej, dobra, bo już prawie noc. Gdzie ty jesteś?
Tam jest jakaś pomarańczowa skrzynka. Czekaj, ja muszę je sprawdzić. Może rzeczywiście będą za pięćdziesiąt. To by było bardzo pomocne. O i koniec. A, za dwieście. No to prawie jak pięćdziesiąt.
Ej, dobra, halo, musimy się znaleźć.
Tak?
Ty, bo my jesteśmy w ogóle na dwóch innych końcach mapy, chłopie.
Dobra, zaznacz sobie po prostu to. No ja jestem w domu, nie wiem, o co ci chodzi.
A, no to ja se gdzieś poszłem.
No właśnie. Mam trochę grzybów. Dam ci trochę grzybów, chociaż też nie mam jedzenia. Chodź.
Okej.
Jednego grzyba ci mogę dać.
<chuckles> Dzięki.
Dobrze, ale to jest grzyb na to, żeby wskoczyć do domu. <laughs> Jak to brzmi w ogóle.
Ale dobra, następnego dnia idziemy po jakieś dobre itemy.
Ty, słyszę jakieś ten.
Znaczy ja muszę.
Co to było?
Wiem, bo już są. Zombie.
Aha, ty co się stało? Wow, zlagowało mi całkiem wszystko.
Ja się biję już.
Już idę. Idę ci pomóc. Atak z zaskoczenia. <laughs> Fajnie wyglądało, ale chyba straciłem trochę na życiu. No dzięki, że mi zabrałeś gold.
Sorry.
Dobra.
To tyle? A nie, jeszcze zombie.
Dobra. Musimy bić to zombie bota.
No wiem.
Masz, na ryj. A ja mogę na daleko atakować, ale kozak. Oni mnie nie zabiją, tak?
To nie jest tarcza, tylko ostrze, nieważne.
No nie bierz tego golda.
No.
Dobra, dzięki.
Sorry.
Już zaraz będę mieć osiemdziesiąt, mogę skrzynkę otworzyć tą super taką. Ci dam jakby ten.
Okej.
Jak coś. Zobaczymy. Dzięki. E, no i idę. Tom, no.
No dawaj.
Super, nie? Super rzecz za osiemdziesiąt. Co to jest? Aha. Nie wiedziałem, że to jest... Co to jest? Jak ja umieram? Jak jest strong bonus?
Daj mi golda.
Jak się daje golda?
No wykup go masz.
Serio? <laughs> Już ci daję. To jest mój cały gold.
No i koks, bo ja se kupię też za osiemdziesiąt.
Okej.
E, oddam ci resztę, jak mi zostanie.
Dobra, i co dostałeś? To samo?
No ta.
A co to jest?
Nie no, ok.
Co to daje?
Yy...
Nic. <laughs>
Aha, że chyba będę dostawać H P jak critical jakby, no, jak będę zadawać.
Aha, ja, no to ja dostałem, y, że chyba, że ten, z upadku nie dostaję damage'u.
O, co jest?
Czy nie wiem, jeszcze, jeszcze ani razu nie dostałem, nie?
A to ja na spadł.
Takiego <laughs> damage'u od upadku.
Też, no właśnie, ja też.
Więc nie wiem, czy to jest. Ale napisało mi tak, y, Strong Bones.
A Nie, gdzie ty jesteś?
No to tak uz uznaję, nie? Um, dobra, myślę, że w tym momencie możemy skończyć ten film. I to był chyba jedyny <laughs> ten, kiedy nam się coś udało na tym świecie.
No tak.
Czym ty bijesz drewno? Aha, masz kilof.
No.
Kozak. No i to będzie koniec tego filmu.